Kochany bracie, kochana siostro, dobry Bóg dotyka ludzkość w tym czasie trudnym doświadczeniem po to, abyśmy ugięli kolana przed Nim, przed jedynym Bogiem. Każdy z nas ma wybór i dzięki łasce Bożej ma czas. Ojcze, Ty kochasz mnie nie dlatego, że jestem dobry, ale dlatego, że jestem dzieckiem, Twoim dzieckiem. Boże Ojcze, Stwórco każdego z nas, który jesteś dobry, miłosierny i sprawiedliwy. Przychodzimy do Ciebie wszyscy my grzesznicy, błagając o nawrócenie dla każdego z nas, dla każdego bez wyjątku. Zegnij, Ojcze, nasze kolana przed Tobą. Skrusz nasze serca przed Tobą. Daj nam nowe życie. Życie w woli Bożej. Ojcze nasz, całej rodziny ludzkiej, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje w całej rodzinie ludzkiej. Przyjdź królestwo Twoje, królestwo woli Bożej, do całej rodziny ludzkiej. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego Chleba życia w woli Bożej, chleba sakramentalnego, chleba powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, wszystkie grzechy, Ojcze. Odpuść nam przez rany Jezusa, jako i my odpuszczamy wszystkim, którzy nas zranili. I nie wódź nas na pokuszenie, chroń nas przed życiem w grzechu, w woli ludzkiej, ale nas zbaw ode złego, od teraźniejszego i wiecznego potępienia. Amen. Jezus, jesteś Jezus, Królów Król i Panów Pan, jesteś Jezus. Jezus, jesteś Jezus, Królów Król i Panów Pan, uwielbiam Cię. Jezu Chryste miłosierny, Ty jedyny jesteś pełnym zadośćuczynieniem Bogu Ojcu za grzechy całej rodziny ludzkiej. Błagamy Ciebie w tej godzinie doświadczenia, którą przeżywa cała rodzina ludzka, abyś okrył wszystkie dusze swoją krwią. Wszystkie bez wyjątku. Ty, który żyjesz w woli Bożej, w Tobie tętni życie woli Bożej. Pozwól całej rodzinie ludzkiej żyć w woli Bożej. Jezu Chryste, Królu miłosierdzia i sprawiedliwy Synu Boga Ojca.
Ta krew z grzechu obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa nas, to jest baranka święta krew. Duchu Święty, światłości najświętsza, dający życie, przybądź do całej rodziny ludzkiej. Uwolnij nas od naszej woli i od wszelkich grzechów. Ty, który jesteś żywy i obecny. Święty, odnów oblicze tej ziemi, wszystkich serc, dusz. Przybądź, Duchu Święty, do tych, co na wschodzie, zachodzie, północy i południa. Nie pomiń nikogo. Przybądź, Duchu Święty, z całą pełnią swoich łask na całą rodzinę ludzką. Na wszystkich nas, Duchu Święty, zstąp. Uwolnij nas, Duchu Święty, prosimy, przyjdź. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen. Boże Ojcze, Jezu Chryste, Duchu Święty, Wam powierzamy całą rodzinę ludzką, ale nie sami. Przez serce i ręce Niepokalanej, Królowej nieba, ziemi, ludzi i aniołów. Maryjo, Mamo całej ludzkości, najczulsza, walcząca z mocami ciemności, Ciebie prosimy, która jesteś ucieczką grzeszników, uzdrowieniem chorych, Matką wszystkich dusz. Ciebie prosimy, która wylewasz nieustannie łzy i błagasz za nami, biednymi grzesznikami. Prosimy Ciebie o opiekę. Osłoń całą rodzinę ludzką, ukryj nas w swoim niepokalanym sercu, zamknij nas w Twoim niepokalanym sercu i nie pozwól nam wyjść, nawet gdybyśmy chcieli. Prosimy Cię, Mamo. Maryjo, Córo Boga Ojca, Maryjo, Córo Boga Ojca, ukryj nas, ukryj nas, ukryj nas w swym niepokalanym sercu. Maryjo, Mamo Syna Bożego, Maryjo, Mamo Syna Bożego, Nas, ukryj nas, ukryj nas w swym niepokalanym sercu. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, ukryj nas, ukryj nas, ukryj nas w swym niepokalanym sercu. Amen, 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 amen. Obyśmy się nieustannie nawracali. Bądź wola Twoja, Trójco Święta, przez serce Niepokalanej, która żyje w woli Bożej. Amen.